Dzień dobry, witam Państwa dzisiaj we wtorek dwudziestego drugiego grudnia. Więc mamy coraz bliżej świąt, ale jeszcze rynek pracuje i jest dość zmienny, co pokazywał, pokazał nam poniedziałek, kiedy to po pierwszym mocnym spadku później mieliśmy odrabianie tego ruchu. Wtorek już jest nieco spokojniejszy, no i dzisiaj pogadamy sobie o tym, czy dotrwamy w tym względnym spokoju do, do świąt. Wczoraj oczywiście mówiłem Państwu o tym, że no, bywają takie sytuacje, że popyt wykorzystuje sytuację, jaka się nadarza. Choć też mówiłem o tym, że są święta i że ten, ten ruch może być nieco inny, bo być może nie wszyscy będą chcieli podjąć to ryzyko i, tak powiem, podbierać z dołków. Natomiast no widać, widać po skali dzisiejszej reakcji bardziej na giełdach, tak, niż na walutach, że jednak, jednak ta okazja wczorajsza została szybko wykorzystana. Wczoraj oczywiście rynek, wczoraj rano bał się nowego szczepu koronawirusa, tego, że jest on bardzo, bardzo zaraźliwy, że Wielka Brytania w zasadzie jest teraz krajem, który jest izolowany od reszty świata, bo połączenia lotnicze są, są skasowane i tak dalej, więc jakby te obawy, te obawy będą. No i teraz to, co, znaczy to, czego rynek się może bać w najbliższych dniach, to pojawienia się ognisk nowego szczepu koronawirusa poza Wielką Brytanią. To jest w tym momencie czynnik, który jeżeli się pojawi, to spowoduje, że znów, znów zobaczymy powtórkę z tego, co było wczoraj. Ponieważ to będzie sygnał dla decydentów, że ten taki pełny lockdown trzeba będzie wprowadzać też w innych krajach, tak?
Mówiąc pełny lockdown, mam na myśli to, co teraz jest w południowo-wschodniej Anglii, czyli zakaz poruszania się poza domem bez wyraźnej potrzeby, więc jakby to jest coś, co myśmy przerabiali na wiosnę, więc taki, taki pełny lockdown w całej Europie oczywiście no nie byłby korzystny, więc tego rynki mogą się bać, bo to nie jest jeszcze wycenione. Choć, tak jak mówiłem Państwu wczoraj, w średnim terminie od wiosny istnieje bardzo prosta reguła mówiąca: im więcej, im gorzej, im więcej covidów, tym dla rynku lepiej, ponieważ będzie więcej stymulacji fiskalnej, będzie więcej stymulacji monetarnej i tak dalej, dalej. Więc jakby tego pompowania pieniądza w rynki po prostu będzie więcej. I, i tak się rynki nauczyły, tak? To jest trochę taki paradoks, że tak to jest, no ale tak jest, tak? Nie będziemy z tym się kłócili, tak? Przed Państwem widać wykres pary funt-dolar. Ona została oczywiście bardzo mocno wyciągnięta jeszcze wczoraj wieczorem. Jak program był nagrywany wczoraj rano, to byliśmy gdzieś tutaj trzydzieści dwa osiemdziesiąt. Mówiłem Państwu, że możemy spaść maksymalnie do tego dołka, co jest tutaj, czyli jeden trzydzieści trzy, trzydzieści jeden trzydzieści trzy, było jeden trzydzieści jeden osiemdziesiąt sześć. I potem rynek zaczął być wyciągany bardzo szybko do góry. No i wieczorem nawet jeszcze tutaj byliśmy przy jeden trzydzieści pięć, czyli byśmy zakończyli handel wzrostami. Zresztą tak są wzrosty, ale bardzo małe, tak, ale są. Świeczka tego typu, co by tu nie mówić, czego by nie dodawać jako argumentacji, newsów, komentarzy i tak dalej, to ta świeczka tego typu sugeruje nam wyraźnie, że strona popytowa cały czas kontroluje sytuację. Było potknięcie, ok, spadek z jeden trzydzieści sześć blisko do jeden trzydzieści dwa, potknięcie, ale szybka kontra sprawia, że to popyt jednak dalej, dalej tutaj może rozgrywać. No i co my wiemy, tak? Wiemy od wczorajszego wieczora to, że premier Johnson zaproponował bardziej łagodne warunki ze strony Wielkiej Brytanii, oczywiście warunki dotyczące kwestii połowów ryb, i czeka teraz na to, co na to odpowie Unia Europejska. Taki ruch ze strony Johnsona pokazuje, że brytyjskie władze widzą konieczność znalezienia porozumienia jeszcze w tym roku. Po prostu Johnson chyba wie, że trochę się przeliczył, bo jednak no, koronawirus w tej obecnej postaci i ten lockdown, jeszcze tego Brexit, no to już jest trochę za dużo, tak, dla gospodarki i też za dużo dla Brytyjczyków, więc stąd, stąd tutaj próba szukania porozumienia. No i teraz według doniesień prasowych mamy takie statyczne podejście Europy, Unii Europejskiej, chociaż mówi się, że kluczowe zdanie będzie mieć Francja, no i zobaczymy, jeżeli Francja powie, że okej, ewentualnie coś tam jeszcze, jakieś ustępstwa będą być może po stronie Brytyjczyków, no to szanse na to, żeby porozumienie handlowe było parafowane przed świętami, są duże. Więc sądzę, że rynek, rynek będzie po tej wczorajszej świeczce kierował się do góry, tak? Będziesz ponownie zmierzał w stronę tych szczytów z siedemnastego grudnia jeden trzydzieści sześć dwadzieścia trzy, czyli wyczekiwanie na umowę, na to, że ona jest już tuż, tuż, że zaraz ją zobaczymy. Czy w przypadku podpisania umowy zobaczymy duży bardzo ruch? Ale właśnie, to jest kluczowa zagadka. Myślę, że w obecnej sytuacji, kiedy jest lockdown w Wielkiej Brytanii i mamy jeszcze tutaj różne niejasności, to trzeba będzie na to poczekać. Dwa, według doniesień to, że będzie zawarte porozumienie polityków, czyli powiedzmy Johnsona i, i szefowej Komisji Europejskiej, to jeszcze nie oznacza, że cały proces ratyfikacji jest zakończony. Według, według harmonogramu, jeżeli w tym tygodniu byłaby przyjęta ta umowa, dopiero trzydziestego grudnia zebrałby się brytyjski parlament i dopiero wtedy mógłby to ratyfikować. No i dopiero w pierwszych dniach stycznia byłyby ratyfikowane pewnie te rzeczy przez stronę europejską, więc też trzeba byłoby pewnie podpisać jakiś, jakiś memorandum, tak, które by na te kilka dni stycznia jakoś tą sytuację rozwiązywało. Natomiast to, co tu widzimy na wskaźnikach, Oto widzimy takie trochę, e, mam wrażenie, budowanie dywergencji. Budowanie dywergencji z tym, co, co się dzieje na instrumencie bazowym, czyli nowy szczyt, być może będzie, tak? A powiedziałbym, że raczej będzie. E, czyli powyżej trzydzieści sześć dwadzieścia trzy jeszcze w tym roku, on najpewniej będzie właśnie tutaj z tymi wszystkimi dywergencjami, czyli podpisanie umowy handlowej będzie jakby zamknięciem całego tego tu procesu wzrostowego. Natomiast otworzy kolejne problemy pod hasłem właśnie, jak sobie będzie radzić Wielka Brytania poza Unią, no i jak sobie poradzi przede wszystkim z tym, co jest tu i teraz, czyli z nowym szczepem koronawirusa, który no po prostu wymusza ten, ten maksymalny lockdown, tak? I to jest, to jest oczywiście dla gospodarki fatalne. Dobrze, idziemy sobie teraz dalej. Patrzę na wasze pytania, bo tu się już pojawiają. Jest, jest prośba o rynek obligacji. Pytanie, o który rynek obligacji chodzi, bo tutaj nie zostało to doprecyzowane. Jest prośba od pana, który chyba się pytał już w zeszłym tygodniu o peso i o południowoafrykańskiego Zara, czyli Randa, innymi słowy. Oczywiście możemy zrobić sobie Randa. Widać na Randzie cały czas bardzo silny, silny trend spadkowy i tak naprawdę e, trudno na razie wskazać jakieś mocne, mocne sygnały, które by sugerowały jego zmianę. Nawet na wskaźnikach nie ma dywergencji jeszcze. Więc na zarze jest to, co jest i jeszcze raz powtórzę to, co mówiłem paręnaście dni temu. Dopóki na całym koszyku dolara nie nastąpi jakieś ubicie dna, dopóty no, próbowanie, szukanie jakichś samodzielnych pomysłów jest obarczone ogromnym ryzykiem. Co innego to jest w przypadku pary dolar-złoty, gdzie pomógł w tym, w tym Narodowy Bank Polski w piątek, robiąc interwencję, czyli sprzedaż złotego za waluty. I w efekcie wczoraj to podbicie było z wyższego poziomu. Jesteśmy sumarycznie wyżej, ale gdyby nie było tej interwencji, to byśmy teraz byli na poziomie trzy sześćdziesiąt cztery, tak? Czyli byśmy byli też blisko tych minimów, które były, które były w zeszłym tygodniu. Więc, więc po prostu dolar, dolar pozostaje słaby na głównych układach i to się na razie nie zmienia. Odnośnie peso, wczoraj był mega wyskok.
Już się wydawało, że wszystko się powybijali do góry i wczoraj wieczorem sprowadzenie do parteru. I to znów pokazuje, że jak to się mówi, falstart. Jeszcze nie teraz. Czyli tu tak samo U S D M X N musi poczekać na to, żeby globalnie dolar e, przestał spadać. Tak? A to jeszcze moim zdaniem e, jeszcze to chyba nie jest ten czas. Zresztą pokażemy koszyk Bossa U S D, czy wróć, F U S D, bo Bossa U S D jest nasz bosiowy, natomiast F U S D mogą Państwo sobie znaleźć wszędzie, więc jak używam to specjalnie, żeby ułatwić Wam sprawę. F U S D dolar indeks. No i co? Wczoraj mocno otwarcie tygodnia. Już mieliśmy białą świeczkę, która wymazała nam poprzedni cały tydzień, ale okazało się, że ta świeczka została spacyfikowana, czyli mamy już tylko teraz doji z małym białym korpusem. Pytanie, jak się zakończy cały tydzień, czy się zakończy doji, ale z czarnym korpusem, tak? Czyli spadkiem dolara. No i teraz tutaj, jeżeli ja przejdę Państwu teraz na wykres, który pokazuję często, a przejdę na wykres miesięczny, to tutaj dalej jest tak samo, czyli jeszcze jest miejsce do tego, żeby, żeby zejść. To są dołki z początku, w ogóle z pierwszego kwartału dwa tysiące osiemnastego, czyli sprzed trzech lat. I sądzę, że my tam w styczniu dojdziemy i ewentualnie dopiero przy tym poziomie będziemy mogli postawić sobie jakąś tezę, czy na przykład nie zaczynamy budować jakiejś konsolidacji. Ale zobaczcie Państwo, nawet jeżeli tak, to taka budowa trwa gdzieś tak z dwa miesiące, tak? Czy jakieś dwa miesiące my tu się wahamy w takim przedziale tutaj przy tym wsparciu na osiemdziesiąt osiem dwadzieścia. Jeżeli chodzi o tutaj Wasze pytania, widzę, że nie ma doprecyzowanego, doprecyzowanego pytania o obligacji, więc na razie czekamy. Pan Tomek pisze, odnośnie złotego. Czy interwencja N B P mówi nam, że grający na osłabienie złotego mają za sobą nasz bank centralny, czy raczej był to element poprawy bilansu na koniec roku poprzez wpłatę zysku? To jest tak, jeżeli miał być to element poprawy bilansu, to rynek będzie czekał z takim mocniejszym kupnem złotego dopiero na styczeń. Bo zawsze oczywiście będzie ryzyko, że przy takiej niskiej płynności, jaka ma miejsce w okresie międzyświątecznym, a zwłaszcza w tym okresie dwudziestego siódmego trzydziestego grudnia, po prostu um, łatwiej będzie trzymać, załóżmy, N B P-owi ten kurs. Jeżeli w ogóle będzie aktywny, bo może tak być, że już był jeden, jedna interwencja i koniec, tak? Natomiast tak czy inaczej e, mam wrażenie, że złoty powróci do wyraźnego umocnienia, ale właśnie dopiero z, początku, z początkiem nowego roku. Teraz będziemy w takiej konsolidacji i to podobnie jest też w przypadku pary euro do złotego. Tutaj dzisiaj znowu cztery pięćdziesiąt, ale wczoraj było cztery czterdzieści dziewięć i tak chyba się będziemy wahali, moim zdaniem, wokół tego cztery pięćdziesiąt gdzieś do końca roku, ale już jest tendencją do tego, żeby schodzić niżej. Natomiast taki mocniejszy, taki wyraźniejszy ruch to sądzę, że dopiero początek nowego roku i wtedy też nam to się złoży razem z, z tymi wypłatami z tak zwanego Europejskiego Funduszu Naprawczego. To jest tak zwany European Recovery Fund i one właśnie mają ruszać z pierwszego stycznia, więc, więc po to też rynek będzie sobie grał w nowym roku. Patrzę jeszcze na wasze, wasze, tak, jest, jest, jest prośba o rynek złota, jest prośba o, o to, żeby dolar, dolar do końca roku. No to mówiłem już teraz, tak, że, że po prostu my pozostajemy w takim, w takim paśmie tutaj wahań, jeżeli chodzi o parę dolar-złoty. Myślę, że euro-dolar raczej nie będzie za bardzo spadał. W związku z tym dolar złoty nie będzie miał jakichś możliwości wybijania się powyżej trzy siedemdziesiąt, przynajmniej na trwale, tak? Oczywiście może być jakieś wbicie na parę godzin, ale nie sądzę, żebyśmy zaczęli tutaj jakiś trwały ruch. Myślę, że po prostu to jest kwestia takiego range'u, tak? Tego typu. E, dobra, idziemy dalej. Pytania o funta. E, jeszcze raz pokażę wykres na chwilę, bo to pyta się pan Bartek o to, jak z funtem przy zamkniętej, przy zamkniętej gospodarce, przy tym lockdownie. No właśnie tak, że funt na to nie patrzy, tak? Funt na to będzie patrzył dopiero jak opadnie cały ten kurz i emocje wokół, wokół umowy handlowej. Więc dopiero w przyszłym roku. I to jest kwestia na przyszły rok. Teraz jest kwestia wyłącznie gry, jak widzę, gry pod umowę handlową i pod to funt będzie reagował. Euro-frank, widzę, się przewinął. Pan Michał pyta. Tu jest akurat dolar frank, też tu coś się wczoraj zadziało, ale zostało to na wykresie tygodniowym już częściowo wymazane. Natomiast patrzymy na, w tym momencie na parę euro do franka i tutaj, tutaj yy, mm, tak, przede wszystkim od kilku dni maszerujemy sobie do góry. Wczoraj euro-frank zanotował też zwyżkę i mam wrażenie, że tutaj, tutaj jest już trochę chyba rozgrywek Narodowego Banku Szwajcarii, bo akurat wczoraj frank powinien być silniejszy, a był słabszy wobec euro. Więc widać, że S N B też tutaj coś kombinuje. Też liczę na to, że rynek jest bardziej płytki i łatwiej jest coś tutaj porobić. Oczywiście Bank Szwajcarii, jeżeli coś robi, to robi właśnie na zasadzie osłabienia franka. No i teraz z tego wykresu by wynikało, że mamy szansę na kontynuację tego ruchu do końca roku, tak? Czyli gdzieś podejście ponownie w rejon w okolice jeden zero osiem siedemdziesiąt, te, które były w końcu listopada. I prośba o to, żeby pokazać troszkę giełdy, w sensie troszkę indeksów na Wall Street. Proszę bardzo. Tutaj widać, że powróciliśmy znów do tego trendu wzrostowego, chociaż no, naruszenie było bardzo, bardzo głębokie, więc mam wrażenie, że po takim czymś już jest jakaś wyrwa, do której potem rynek gdzieś tam sobie wróci, ale może jeszcze nie, nie, nie w tym tygodniu. W każdym razie widać tak, po pierwsze to, że wsparciem była kwestia związana z przyjęciem przez Kongres tak zwanego, tak zwanego pakietu fiskalnego, z którym no, bitwa ciągnęła się cztery miesiące, więc to jest dla rynku pozytywne, zwłaszcza na koniec roku. I jeżeli nie pojawią się żadne jakieś złe informacje pod hasłem, że nowy szczep koronawirusa wyemigrował poza Wielką Brytanię i mamy ogniska, nie wiem, w Japonii, w U S A, w Niemczech, we Francji i tak dalej, no to sądzę, że mamy szansę na to, żeby jednak tak powoli, ale wyjść na nowe maksimum jeszcze w tym roku. Czyli być może nie przed świętami, ale, ale gdzieś w tych okolicach przed Sylwestrem nowy szczyt byłby, byłby nawet być może do zrealizowania. Nasdaq mam tutaj. Tu podobnie. Też popyt się szybko podniósł i w zasadzie jest otwarta ścieżka do tego, żeby wybić się na nowy szczyt. Dobrze. To chyba na tyle dzisiaj będzie. Mam tu jeszcze minutkę do końca, bo miała, była prośba, żeby, żeby wcześniej skończyć. Też tutaj ktoś się pyta, jak to z tym złotem w trakcie lockdownu. No nic. Złoty reaguje na globalne tematy, nie reaguje na kwestie lokalne, no chyba że do gry wkracza Narodowy Bank Polski. Wtedy jest trochę inaczej. Dobrze, widzimy się jeszcze, proszę Państwa, jutro w programie. Potem, potem będziemy mieć przerwę i spotkamy się w poniedziałek. To będzie dwudziesty ósmy. Tak, dwudziestego ósmego grudnia, czyli jeszcze jutro i dwudziestego ósmego. Także zapraszam jutro do programu. Ostatni przed świętami, więc może coś sobie tutaj, jakiś prezent zrobimy na wykresach. Zobaczymy.